Cześć, ja jestem Skorpion, dzisiaj ze mną jest Ciastko oraz Mateo
Witam.
Siemka.
i opowiem wam co nieco o naszym serwerze JailBreak. Myślę, że zaczniemy od slotów. Serwer ma 31 slotów i teraz trzeba będzie opisać trochę moda. Od czego zaczniemy?
O tym, że to jest mod JailBreak. <laughs>
Słuszna uwaga.
No. I tu się bunty robi. I się bije, i się strzela.
Nie no, może aż tak to nie, bo ludzie będą wchodzić na serwery i będą krzyczeć, że coś im źle powiedzieliśmy. Ogólnie zasady moda są dosyć proste, są dwie drużyny. Drużyna CT, czyli tak zwani strażnicy, i TT, czyli więźniowie. Celem gry jest wygranie przez więźnia życzenia bądź zabicia wszystkich CT, co skutkuje brakiem życzenia, jak na przykład mamy teraz, tak? To się nazywa bunt.
Ciekawsza opcja, którą oczywiście polecam.
W każdej rundzie jeden z CT-ków musi prowadzić, z wyjątkiem dni, ponieważ rundy są podzielone na dni, z wyjątkiem dni 6 i 7, na którym na szóstym dniu jest co?
Ganiany.
To powiedz coś o ganianym.
Uuuu. Ja? Tak?
Tak.
Plus 100 do szpanu.
Nie. Ganiany jest to zabawa. <laughs> Polegająca na tym, że od minuty 25 TT zaczyna gonić więźniów. Jeżeli zostanie ostatni więzień, ma on życzenie. Bądź jeżeli zginie cały CT, no to wtedy nie ma życzenia.
Tak, CT ma włączoną nieśmiertelność, czyli TT nie może ich zabić, mogą jedynie zabić sami siebie przez jakieś tam pułapki czy inne tego typu rzeczy.
Chyba że ich CT przejdzie, nie?
Strzelają we mnie.
To jest też fajna opcja.
I dzień siódmy, Free Day, Ciastko. Powiesz coś?
A no powiem, <laughs> okej. Free Day, czyli sama sobie nazwa mówi, to jest wolny dzień. No na Free Dayu oczywiście każdy terrorysta robi, co mu się żywcem podoba. CTki to samo, z wyjątkiem tego, że nie mogą kampić w gunroomie.
Gun Room, czyli jest to pomieszczenie, które znajduje się zazwyczaj na każdej z map, czyli po prostu pomieszczenie, gdzie respi się CT, bądź gdzie jest po prostu broń, tak? Jak sama nazwa mówi, Gun Room, pomieszczenie z bronią.
Jak już mówisz o Free Dayu, to ja mogę dodać, że na przykład normalny dzień możesz sobie zrobić Free Day'a, tak jak ja to teraz robię.
Tak.
<laughs>
Tak, czyli tutaj, jak widzicie, trochę się buntujemy. Dobra. Co by jeszcze można było powiedzieć? Dobra, może przejdźmy do pluginów i zaczniemy od tego pluginu takiego dosyć kluczowego, czyli, znaczy może nawet nie pluginu, ale komendy życzenie. Także jeśli CTki będą wydawać jakieś tam polecenia w ramach tego, co mówi prowadzący, tak? I jednemu więźniowi uda się przeżyć wszystkie zabawy, czy tam polecenia, czy to tam jeszcze się wymyśli. Wtedy ostatni więzień ma prawo do życzenia. Jeśli się uda, życzenie pokażemy, jeśli nie, to będzie musiała wam wystarczyć sucha teoria. Także taki więzień sobie wpisuje na seju ukośnik życzenie i ma do wyboru kilka opcji, jak na przykład... No, kończycie.
No pojedynki na przykład, nie?
Tak, na przykład pojedynki
Pojedynek na Digla, WP, Scout i co tam jeszcze, jest na kosy, nie?
Ja tam wam wszystkim polecam moją ulubioną opcję, czyli dziewiątkę, czyli opcję wybrania własnego życzenia, gdzie możemy między innymi wybrać życzenie w stylu, że ktoś prowadzi po angielsku danego dnia, jakoś się mają dziwnie zachowywać, czy inne bajery,
Pięść.
typu chodzenie na kucaka, czy zabijanie z pięści.
jakie możecie brać. Oczywiście możecie też wziąć życzenie, jakim jest duch, co mówi też kolejny plugin do tej komendy, ale to trochę później, oraz cichy zabójca, do którego też raczej przejdziemy.
Tak, jest jeszcze do wybrania pod dwójką, jeśli dobrze pamiętam, broń, czyli zabieracie całą broń strażnikom, wy dostajecie jakąś losową broń i możecie się wyżyć i po prostu wyrżnąć strażników w pień. Dobra, życzenie, czyli tak, życzenie byśmy już, myślę, że to wszystko jest powiedziane. Dobra, to teraz może przejdźmy do tego ducha i Freeya. Duch. Co robi duch?
Jest niewidzialny. <laughs>
Duch jest niewidzialny. Ducha też bodajże nie słychać.
Może mieć broń.
Co do tego nie jestem pewien.
Ducha słychać.
Ducha słychać. No to ducha słychać, tak, a jest niewidzialny. Może mieć broń, jeśli duch strzeli w strażnika, wtedy automatycznie duch się...
Czas na reklamę. Pokażę, jak zabić Settero. Ojej, nie udało się.
Fail.
Oj tam.
Tak kończą multi.
Także jak duch strzeli w CTK, wtedy duch automatycznie mu się zabiera i staje się normalnym buntownikiem. Free day, free day. Jeśli więzień sobie wybierze w życzeniu Free Day'a, wtedy następnego dnia może robić co chce. Inni więźniowie muszą oczywiście wykonywać wszystkie komendy prowadzącego, a on dostaje zielony kolorek i może sobie biegać po mapie i robić to, co mu się żywnie podoba. Jeśli zostaje ostatni więzień, wtedy Free Day musi zostać zabity, a większość Free Day w takiej sytuacji stara się coś ugrać i zabić.
Jeszcze jest ten piesek prowadzącego.
Zabić prowadzącego. Tak, piesek. Piesek, czyli osoba, która ma kolor Free Day'a, porusza się na kontrolu, tak? I wykonuje wszystkie polecenia prowadzącego, typu tam przynieść coś, <laughs> przynieść, podaj, pozamiataj, jak służąca.
Każdego dnia też losowy TT dostaje łom. Normalnie więźniowie mają pięści, a łom działa o tyle fajnie. O, tu mamy pana z łomem. Łom działa o tyle fajnie, że za jednym uderzeniem zabija CTK. <clears throat> No jak widzicie, stoimy sobie w terrarium, tak?
No.
Tutaj sobie ktoś skacze. Nie widzę was. Czy wy zginęliście?
Może opiszemy terrarium.
Niestety. <laughs>
Aha, wy zginęliście, tak? Czy jestem sam na placu boju?
Dobra, to ja opiszę terrarium może z Mateem. Dobra, terrarium to jest takie wielkie pudełko, w którym Mateo przebywa dzień w dzień,
No, śmiało.
Nie pudełko, tylko akwarium.
bo nie umie się buntować. Ty się nie umiesz buntować.
<laughs> Się nie umiesz buntować.
Ogólnie terrarium jest często wykorzystywane właśnie do takich typowych fragerek, które są przez CTK urządzane. Takich jak Mateo.
No, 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 no.
<laughs>
Bo ty mnie w najgorszym świetle przedstawiasz w ogóle, co? Jakim prawem?
Dobra, tak naprawdę jesteś dobrym prowadzącym, wiesz o tym, ja wiem o tym.
No, ja wszyscy wiedzą.
Tylko Skorpion o tym nie wie, dlatego.
Tak, oczywiście.
Ale tak czy tak, może przejdziemy do rozpisania nowej dosyć komendy menu.
Menu, no to musicie mi pomóc, bo ja tego menu dosyć ostatnio nie używałem. A wy żyjecie, tak? To jest
No ten, no, wpisujesz ukośnik menu, menu, menu,
Nie żyjemy, ale tam coś tam z pamięci można powiedzieć.
tak, po wpisaniu
<laughs> menu,
Menu.
ukośnik menu pojawia nam się menu, tak, w którym mamy trzy opcje.
menu, menu.
Życzenie, komendy głosowe i zasady. Pod jedynką oczywiście, jeśli jesteśmy ostatnim więźniem, możemy sobie wybrać życzenie. Pod dwójką mamy komendy głosowe. Komendy były wybierane w jakimś konkursie, jeżeli dobrze pamiętam, ponieważ mnie wtedy jeszcze nie było. Nie na świecie, a na tyle co na CS serwer.
<laughs> Byłeś. Ale tak czy tak, to były komendy, które były nagrywane przez naszych użytkowników oraz adminów. Prowadzone było to poprzez krótki konkurs do nagrywania właśnie tych komend w programie Audacity.
Tak, i pod trzecią opcją mamy zasady, czyli coś, co powinien przeczytać każdy nowy gracz przed grą na serwerze, bo jest tam wiele, wiele ciekawych informacji. Jeśli jesteście nowym graczem i chcecie grać w CT, osobiście polecamy wam pogranie trochę jednak w drużynie więźniów, żeby sprawdzić, o co chodzi, jak to ogarnąć. Powiedzcie coś o wymaganiach może, jakie musi spełnić CTK.
Ogólnie wymagania CTK, żeby był tym owym CTK-iem, to są dosyć proste, bo osoba musi być oczywiście nie dosyć, że ogarnięta, ale też musi posiadać mikrofon, 16 lat, ewentualnie mutację. Ale bardziej wiadomo, zwracamy uwagę na to, czy dana osoba przeszła mutację, czy nie. No ja...
Ponieważ, jak łatwo się domyślić, nie chcemy mieć w drużynie piszczących dzieci i nieogarniętych dzieci.
Dzięki.
Z całym szacunkiem dla dzieci. Czekajcie,
Na przykład takie ciastka, nie? Jak wchodzą na CT i wtedy wszyscy wychodzą.
bo ja w przeciwieństwie do was jeszcze żyję.
Wychodzą, bo za długo prowadzę, no niestety, takie życie. No i co zrobisz?
Nie słyszę komend.
Tak, także macie możliwość obejrzenia w tej recenzji, jak to się mniej więcej gra, jak tu się porusza. O, tam widzimy jednego.
WASD.
<laughs>
Ja gram na strzałkach.
Tak, ja gram na tosterze.
Na strzałkach to ja celuję. Z myszki. Znaczy, z
Z
Strzelam
myszki, znaczy
myszki?
na
Od
<laughs> z
Counterem.
kiedy na strzałkach jest myszka?
myszki.
Dobre, Mateo. Udało ci się.
To jest nowa technologia.
Jak widzicie, recenzje są nagrywane na spontanie, tak?
LSI?
Nic tu nie jest wycinane. Jak już zaczniemy, to lecimy. <clears throat>
Trochę to długo będzie trwać tak w ogóle. A połowy chyba jeszcze mi nie powiedzieli, ale dobra, <laughs> dalej.
Nie wiem, czy połowy?
Może menu dla CT teraz opiszemy.
Menu dla CT? No to jak chcesz, to śmiało.
No bo jest troszeczkę się różni. Menu dla CT o tyle jest bardziej rozbudowane w porównaniu dla więźniów, ponieważ CT-ki mają do wyboru tam od razu gotową komendę na rozdanie Freeday'a, duszka, podzielenia terrorystów na dwie drużyny.
Podzielenie terrorystów, o tym chyba nie mówiliśmy.
Nie mówiłeś, ale zaraz. Włączenia boksa. Oczywiście tak samo też są zasady, komendy głosowe. I chyba wszystko opisałem co najważniejsze.
Dobra, czyli jeszcze podziel i box. Mateo, co wybierasz? Zastanów się dobrze.
Box. To jest bardzo fajne.
Box.
W pisaniu box. Po wpisaniu box. <laughs> CT. Nie, TT.
CT.
TT. <laughs> Może bić się między sobą. Używać przy tym broni. Ale jeżeli ktoś ma łoma, to nie działa to na drugiego TTK.
To tak, to łom nie działa.
Tylko na CT.
Łom działa tylko w stosunku TT do CT, że tak powiem. I komenda jeszcze, którą warto wspomnieć, jest to komenda podziel.
Relacji.
Po wpisaniu takiej komendy przez prowadzącego, wszyscy więźniowie, którzy są obecni na mapie, najczęściej jest to w jakimś szeregu, czy w terrarium, czy gdziekolwiek, zostają podzieleni na dwie drużyny i objawia się to taką otoczką niebieską bądź żółtą na modelu. Przydaje się to, jeśli chodzi o jakieś tam tak, zabawy drużynowe. Wiecie, dobra, tu tak gramy, to póki co jeszcze żyję i nie wiem nawet, co robić. Co oni robią? Co oni mają zrobić?
Zabawy z KNS-em związane.
Skaczę po drabinkach. Małpy.
Nuda.
Trzeba skoczyć w drabinkę, tak?
Na drabinkę, w drabinkę, tak.
<laughs> Na drabinkę w drabinkę.
Nie czaję.
Mateo.
To.
I co ja mam zrobić? Ja mam wejść tutaj, tak?
Tak.
I skoczyć na drabinkę.
I brawo.
Ludzie już troszeczkę sapią.
Brawo, brawo.
<laughs> Dobrze. Ludzie już troszeczkę nie robię niby.
Ui!
O to chodziło?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Chwila, nawet pooglądamy Skorpiona.
Się patrzy jak na debila.
To bo ja nie słyszę, o co chodzi.
A, jeżeli będzie moja perspektywa jakimś cudem.
Uciekaj, uciekaj na derę, uciekaj na derę, uciekaj na derę, uciekaj, uciekaj, ja tu nagram. I tak, ostatnie.
92! Ale słaby jesteś.
Miał
No jak
Tak?
być...
widzicie, moja ucieczka się nie udała, ale to będziemy mieli więcej czasu na
Normalnie gorszy niż Mateo. A to naprawdę już wyczyn.
Ciastko tak mówi tylko, że ja jestem słaby, ale tak naprawdę ja tutaj zawsze bunty.
pogadanie.
Tak jak ja robię bunta, to już wszyscy robią bunta, bo wszyscy wiedzą, że jak ja robię bunta, to no...
Polecam Game Trackera. Polecam Game Trackera, Mateo. Zobaczymy, kto jest lepszym fragerem z tego.
No bo ty fragujesz właśnie, no, ty w CT fragujesz, no.
Dobra, teraz cisza i przejdziemy teraz do takich spraw dosyć forumowych. Do każdej mapy na naszym serwerze, a raczej do większości, są dostępne poradniki robione przez naszych użytkowników bądź adminów. Całą rozpiskę map znajdziecie w informacjach o serwerze na naszym forum. Dobra, demka z serwerów. Jeśli chcecie, żeby wasze demko zostało wykorzystane w którymś z naszych materiałów, możecie je wrzucić na forum. W każdym dziale każdego serwera jest temat i ty możesz pomóc w rozwoju sieci. Tam możecie wrzucać demko ze swoimi śmiesznymi akcjami, tak, jakimiś tam fajnymi popisami. Na pewno się to przyda. Co jeszcze? To już dosyć będziemy chyba to zamykać. Kolejna recenzja.
O adminie może, jak można łatwo admina zdobyć na przykład.
To zaraz, to zaraz. Teraz o kolejnej recenzji. Kolejna recenzja zostanie wybrana, jak dobrze zapewne wiecie, w ramach głosowania, czyli ankieta na naszym forum. I już tak na samo zakończenie, jeśli chcecie zostać adminem, wystarczy zgłosić się do nas na forum. Działa u nas na forum specjalna grupa Human Resources, która pomaga graczom w zdobywaniu adminów. Wystarczy zgłosić się do jednej z osób, które działają w HR.
To ciastka.
Tak się składa, że chyba my wszyscy we trzech teraz działamy w HR. O ile dobrze kojarzę.
No.
Osobiście nie chcę tam nic mówić, nie, ale ja tam jestem jednym z najlepszych, nie?
Tak, wszyscy.
Ciaska rzadko kto się zgłasza, bo on tam się bardzo źle...
Oczywiście admini są bezpłatni, tak, wystarczy trochę popracować, ale wszystkie niezbędne informacje
No.
Darmowe usługi tylko u nas.
<laughs> dostaniecie od osób odpowiedzialnych za rekrutację. Zapraszam do odwiedzenia naszego forum, zapraszam do odwiedzenia naszego TeamSpeaka, gdzie możecie sobie zarezerwować własny kanał.
Zarezerwować. Poprosić.
Tak, poprosić. Zachęcam też do odwiedzenia sklepiku, gdzie możecie kupić VIP-ów na nasze serwery lub na forum.
Humanista.
Możecie również kupić admina. I cóż, i chyba będziemy kończyć, nie?
Łapka w górę.
<laughs> Łapka w górę.
Żółty magiczny... Aha, my nie mamy
Komentujcie, subskrybujcie,
Nie,
<laughs> Żółty magiczny guzik.
lajkujcie i komentujcie.
to już nie te czasy.
<laughs> Za dużo Minecrafta.
Dobra, także zachęcamy Was do wchodzenia na nasze serwery i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!
Na razie.
Na razie.
Time don't fool me no more.